Mnóstwo negatywnych opinii, mnóstwo krytyki pod adresem World Boxing Council, organizacji, która jeszcze 2 tygodnie temu podawała, że będzie sankcjonowała walkę o tytuł mistrza świata Krzyśka Główki Głowackiego z Mairisem Briedisem. Ten pas został wycofany z tej walki, a pierwsze opinie były takie na gorąco, a ktoś nie zapłacił tak zwanej sanctioning fee, czyli tej 3% opłaty za to, że jest prawo walki o ten pas. Natomiast rzeczywistość, przynajmniej według Sulejmana, prezydenta WBC, jest zupełnie inna. Według niego, mówię o tym, co podał w swoich najnowszych komentarzach, zarzucił, szef WBC zarzuca World Boxing Super Series ingerencję w obsadę sędziowską walki Główka Briedis. Sam Mauricio Sulaiman twierdzi, że taka obsada sędziowska powinna należeć wyłącznie do miejscowej federacji. Natomiast tutaj jest zarzut bardzo, bardzo poważny, bo słowa Mauricio Sulaimana sugerują, że szefowie World Boxing Super Series wolą jednych sędziów, a niekoniecznie wolą drugich. Co jest bardzo interesujące, ponieważ takiego problemu zupełnie nie ma w drugiej walce półfinałowej, walce Tabiti kontra Dorticos. Dlaczego akurat dotknęło to walki z udziałem Główki Głowackiego, nie wiemy. Natomiast no, mój taki mini komentarz na ten temat jest jasny. Zapomnijmy o tych pasach. To w tym momencie dla Krzysztofa Głowackiego nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Czytam niektóre z waszych opinii, że gdyby ten pas był, sprzedawalność nazwiska Głowacki, gdyby tą walkę wygrał, byłyby większe. No natomiast prawda jest taka, no tą walkę za kilka godzin trzeba wygrać, nie przejmować się pasami, bo i tak to najważniejsze wyzwanie dla Krzyśka Głowackiego to nie jest pas WBC, to jest wygranie całego turnieju. Jak się wygra ten cały turniej, zapewniam was, i tak karty w wadze junior ciężkiej można rozdawać. To na gorąco czekamy na walkę, do przodu Główka, tylko zwycięstwo.